W ostatnim filmie skupiłem się na fizykotechnicznych aspektach w temacie 4 i 5G, ale jak się okazało, dla wielu ważna jest kwestia szkodliwości tej technologii, w tym dla zdrowia. Nie będę tutaj jednoznacznie twierdzić, że to wszystko jest super bezpieczne. Tak nie jest. Jest wielu poważnych naukowców, którzy są przeciwni wdrożeniu technologii 5G. Nie mówię nawet o tych 253 naukowcach i doktorach z 44 krajów, którzy wzywają Organizację Narodów Zjednoczonych i Światową Organizację Zdrowia, a także wszystkie państwa członkowie ONZ do zwiększenia poziomu ochrony zdrowia przed oddziaływaniem pól elektromagnetycznych. Nawiasem mówiąc, też podpisałbym się pod tym apelem. No i ja sam mogę pokazać listę badań, które wykazały negatywny wpływ promieniowania elektromagnetycznego. Co więcej, przeczytam kilka cytatów z wywiadu jednego kompetentnego i doświadczonego naukowca z tej listy naukowców i doktorów, którzy podpisali ten apel. On jest także jednym z tych naukowców, dzięki którym promieniowanie elektromagnetyczne o zakresie fal radiowych jest uważane za możliwy czynnik rakotwórczy w grupie 2B. Dziwnie, że nikt nie napisał o nim w komentarzach. Przypadkowo znalazłem go, czytając o tym, czego nie wiemy o zdrowotnych skutkach 5G. Dziwnie, ponieważ pochodzi z Polski. Uznany na arenie międzynarodowej ekspert w dziedzinie biologicznych i zdrowotnych skutków promieniowania emitowanego przez urządzenia do komunikacji bezprzewodowej. Krótko mówiąc, jest bardzo kompetentny specjalista w dziedzinie promieniowania elektromagnetycznego i skutków zdrowotnych. Ale ponieważ jest człowiekiem nauki, jest jawnie powściągliwym, poważnym i odpowiedzialnym, nikt nie będzie go oglądać na YouTubie. Ludzie potrzebują emocji, krzykliwych nagłówków, szokujących tajemniczych informacji, teorii spiskowych. A słuchać prawdziwego naukowca? Po co? Nuda. W każdym razie on zna się na tym lepiej niż jakiś randomowy youtuber. Cytat numer 1. Uważam, że jest to możliwe, a nawet prawdopodobne, że promieniowanie mikrofalowe ma wpływ na fizjologię człowieka i może nawet powodować raka mózgu. Wyjaśnienie tej sprawy wymaga badań. Niestety nikt się do nich nie kwapi. Aby to ostatecznie udowodnić, trzeba więcej badań, ale nie ma na to pieniędzy i atmosfery zachęcającej do ich zrobienia. Tekst do tego filmu pisałem około 3 tygodni, ponieważ trzeba było przeanalizować wiele informacji. Do widzenia plus powodzenia.